Radio Szczecin poleca.
Witajcie! Przygotowałam dla Was krótki przegląd najciekawszych wydarzeń na wieczór. W Pyrzycach zagra Raz, dwa, trzy. Sympatycy zespołu doceniają go za senne bosanowy, regowe rytmy, miękkie dźwięki gitar, akordeonu i kontrabasu, a do tego doskonałe aranżacje i po prostu pasję tworzenia. W teatrze dziś lekko nie będzie. A może będzie, w końcu to francuska komedia o miłości, pozorach i szukaniu szczęścia na przekór konwenansom. W rolach głównych Julia Rosnowska i Dominika Ostałowska. Próbkę swoich jazzowych możliwości w naszym radiowym studiu S jeden dali wczoraj Deborah Brown i Sylwester Ostrowski. Pełny koncert zagrają dziś w Starej Rzeźni. Będzie to prapremiera ich wspólnej płyty, która podsumowuje Szczecin Jazz dwa tysiące szesnaście. A teraz mocne uderzenie. Już dziś jedyny koncert w Polsce podczas listopadowej trasy szwedzkich zespołów hardkorowych Cedron i Godmother. To w szczecińskim City Hall. Polecamy. A w sieci zawrzało od słów zachwytu nad nowym klipem Moniki Brodki. Bardzo stylowy i psychodeliczny obraz do piosenki Up in the Hill artystka wyreżyserowała sama. Brodka słynie z eksperymentów stylistycznych, tym razem poszła w klimat retro. Razem z zespołem gra w vintage'owym studiu telewizyjnym przypominającym ołtarz. Inspiracją był jej ulubiony film Święta Góra Jodorowskiego i twórczość zespołu Queen.
Up in a hill, high enough to break a bone. Up in a hill where you trick yourself to death. Up in a hill, eyes won't close and mind won't rest.
Polecam całość, a w sieci czekajcie także na kolejnego R S Newsa po osiemnastej. Do zobaczenia.
Radio Szczecin.